Hej, od razu mówię, że chcę być anonimowy, tylko powiem, że mieszkam pod Kaliszem. Moja historia będzie o tym, jak nie mam uczuć do dziewczyn. Wszystko zaczyna się w szkole, gdzie nie było żadnej ładnej dziewczyny, więc musiałem szukać przez neta. Znalazłem nawet jedną. Nazywała się Karolina, ale po tym, jak się dowiedziałem, że ma chłopaka, odpuściłem i zacząłem jej dogryzać. Ale do teraz nie mogę znaleźć jakiejkolwiek dziewczyny. Najgorsze jest to, że nie mam uczuć do dziewczyn i nie czuję, że kocham jakąś dziewczynę, tylko jeśli mi się naprawdę spodoba. Przez ten nieuzasadniony brak uczuć jest mi ciężko znaleźć dziewczynę, która mnie kręci. Nie jestem aseksualny, ale dziewczyny, które znam, nie kręcą mnie. Może to dlatego, że za szybko odpuszczam. Nawet nie chodzi o mój wygląd, bo jestem wysoki, wysportowany i dbam o siebie. Macie porady? Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.